Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym, w dzisiejszym filmiku chciałbym poruszyć temat doboru systemu uprawy, czy w ogóle całej technologii prowadzenia upraw względem gospodarstwa. Tutaj mam taki przykład dla Was. Tutaj dotąd, dotąd, o, tak jak widać, tu, tu to już się tak odznacza. Tutaj leżała, no, były złożone, składowane buraki. Później przyjechała doczyszczarka, zabrała te, zabrali te buraki. I tutaj wziąłem głębosz, zgłęboszowałem tylko to, co, to, co zostało po, po doczysz-, do, doczyszczarce i rozrzuciłem ręką dwudziestego siódmego listopada pszenicę. I jak widzicie, każda roślinka ma po kilka, kilka pędów. I właśnie u mnie, u mnie, tak jak podkreślam, u mnie na moich polach sprawdzają się rzadkie siewy, takie około dwustu roślin wysiewane, wysiewanych. Bo ile zostaje finalnie, no to na pewno troszkę mniej. Nawet przy później, tu reszta pola była siana jedenastego listopada. W ten sam dzień, co były wykopane buraki, to od razu kopał buraki, ja głęboszowałem. Skończył kopać, ja pół pola już miałem zgłęboszowane. I później jeszcze zasiałem tego samego dnia. Zasiałem to talerzówko. Tak jak widać, pszenica, mimo że późno siana, w niedużej obsadzie jest, myślę, że nie najgorsza. Tutaj oczywiście, tak jak mówiłem, tu ręką rozsypywałem, no i tutaj, gdzie tak strasznie dużo tych resztek zostało, to, to niedużo. Tu jeszcze widać, tutaj płoza szła. No a tutaj, o, zobaczcie, mówię, późny siew, niewiele roślin, ale tak jak mówię, u mnie to się sprawdza. To mam przetestowane na swoich polach i tak robię. I teraz chciałbym namawiać, namówić albo zwrócić uwagę, aby każdy z Was sam, sam testował różne technologie na własnych polach. Na własnym polu nie ma, nie ma lepszych doświadczeń. Tu z tej strony pszenica po soi.
Też widać, tak często ja upryskam, że ścieżki mi pozarastały już. No, ładny listek. I tu też było zasiane talerzówko prosto w ściernisko po soi, bez żadnych uprawek wcześniejszych. No teraz to tu w spodzie jest już trochę liści, ale już tam słońce po prostu nie dochodzi głębiej. I mimo tego, że tutaj mam mozaikę, tu jest lżejsza ziemia, tam cięższa i tak przez całe pole jest bardzo duża mozaika. Jak widać, pszenica prezentuje się nie najgorzej. Nie widać, pozacierały się te pozacierały się te nierównomierności gleby po prostu. Tak jak mówię, tu jest, tu z tej strony jest lepsza ziemia, dalej jest piasek, znowu tam na górku jest taki rudy ił i znowu piasek, ale na tę chwilę nie widać tych różnic. I właśnie ja swoją glebę już poznałem na tyle, że na różnych polach stosuję różne, różne technologie, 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 różne sposoby naprawy, naprawy tych pól. W jednym miejscu głęboszowanie jest priorytetem, w innym, no u mnie akurat już jest wywapnowane, ale jeżeli macie niskie P H, no to najpierw skupcie się na P H. W innym zły bilans składników, w innym za mało próchnicy. I tak jak mówię, ja prowadzę dużo doświadczeń i dużo obserwacji właśnie po to, aby dopasować technologię nawet nie to, że pod całe gospodarstwo, tylko pod, pod dane pole po prostu. Każda gleba ma swoje problemy i żeby zrozumieć, zrozumieć, żeby umieć je naprawić, trzeba je pierwsze zrozumieć. I tak jak mówię, ja na swoich polach, tutaj po rozsiewaczu widać <laughs> niedosiany nawóz, ale to już mniejsza. Ja po swoich polach nawet, tak jak mówię, prowadzę różne, różne dziwne, że tak powiem, metody, sposoby, torfowanie, mieszanki, margle, komposty i tak dalej, ale te różne techniki są dostosowane do danego jakby miejsca nawet na polu, bo to nawet nie do całego pola, tylko do danych miejsc na polu, aby właśnie zacierać te nierównomierności tych pól.
I właśnie dzięki temu, że zacieram te nie, nierównomierności, no plony, plony rosną, no bo ciężko jest poprawić to, co jest dobre. Tam to już podniesienie plonu jest, wiąże się z dużymi nakładami, z dużo już dużo większą wiedzą, z dużo większą jakby ryzykiem, że coś pójdzie nie tak, no bo wtedy trzeba by więcej nawozu dawać, więcej tego. A w tych słabych miejscach czasami naprawdę nie w, nie, w niedużym kosztem idzie podwoić, a nawet czasami potroić plony. A temu, tak jak mówię, starajcie się poznawać swoje pola. Ja nie jestem, że tak powiem, wyrocznią. Ja wam staram się pokazać inne spojrzenie. Tak samo jak ja czytam, oglądam różnych, różne kanały, właśnie żeby poszerzać swoje spojrzenie na to, co można inaczej zrobić, co można zrobić niestandardowo właśnie, żeby próbować. I tak właśnie chcę was zaciekawić, abyście sami starali się poszerzać swoją wiedzę, uczyć się i starać się naprawiać, czy też poprawiać ewentualnie wyniki na waszych polach. Te wszystkie ciekawostki, które ja stosuję, tak jak mówię, mam dobrane pod dane działkę, pod dane, mówię, setki odkrywek, doświadczeń, prób, analiz i tak dalej. Właśnie po to, żeby poznawać. Tutaj w obrębie mojego gospodarstwa naprawdę, mimo że pola są w promieniu dwóch kilometrów od domu, że tak powiem, i to w jednym kierunku, tak jak gdyby. Z tego miejsca, co w tej chwili jestem, tam jest kilometr do najdalszego pola i osiemset metrów jest do, do budynków. I w takim niewielkim promieniu mam naprawdę różne, różne gleby i te gleby mają różne problemy. I nie ma, nie ma idealnego rozwiązania na wszystko. Trzeba się uczyć, trzeba poznawać, trzeba robić doświadczenia. I tak jak mówię, no tu było zasiane dwudziestego siódmego listopada. I zobaczcie, tu pszenica ma trzy pędy.
Jedni sieją wcześniej, pszenica tyle się nie nakrzewi. No czemu nie wychodzi? Może odmiana jest nie taka, niedopasowana do danych gleb. Może jakiś inny czynnik. I właśnie o to się rozchodzi, żeby poznać te, ten czynnik minimum. Tak jak mówię, tu gdzie jest dobrze, ciężko jest poprawić. Tu gdzie jest słabo, można podwoić plon i przy okazji wychodzić na plus. Tutaj były buraki i tak jak mówię, tutaj ten, jak ten lasek jest, tam jest piąta klasa. Hektar, hektar pola z czterohektarowej działki tu jest cztery dziesięć. Praktycznie hektar, może nawet troszkę więcej niż hektar jest piątej klasy. I ja tu miałem buraki. Nie dzielę tych działek, tylko sieję na całości. I z-, tak jak mówię, staram się poznać, dopasować system czy technologię naprawy danego pola do tego pola po prostu. I tak jak mówię, ja sam wykonuję kilka różnych działań dopasowanych do danego pola. I tak samo wy nie starajcie się nikogo naśladować, tylko twórzcie sami technologię pod wasze pola. Tak jak ja stworzyłem technologię pod moje pola, wy twórzcie technologię pod swoje pola. Nie starajcie się nikogo naśladować. Coś kogoś się sprawdza, fajnie. Może to być jakiś kierunek, ale miejcie z tyłu głowy to, że jeżeli sprawdzacie daną technologię, zróbcie odkrywki, zróbcie badania. Porównajcie sobie system korzeniowy, czy jest tak, jakbyście chcieli. Nie wierzcie w ślepo tylko to, co widzicie na oczach. Testujcie, próbujcie, róbcie doświadczenia. Dopiero wtedy, dopiero wtedy będą tego efekty. I tak jak już Wam wspominałem, ja dobrałem technologię pod własne pola, pod własne problemy. No i jak widać są, no są tego rezultaty. Ale ja te pola własne poznawałem, poznaję i jeszcze pewnie będę poznawał naście lat.
Nie oczekujcie od tego, że ktoś wam bez znajomości waszych pól doradzi, co macie robić. Samo ja, tak jak mówię, staram wam się podpowiedzieć, mówię, rzucić jakieś szersze spojrzenie na, na uprawy. O, tutaj właśnie doczyszczarka stanęła i pozgartała i to tak zostało, no ale to mówię, to było ręką rozsiane, także rzucić wam szersze, wracając do tematu, rzucić wam szersze, otworzyć umysł, o, może to będzie dobre, dobre określenie. Bo w rolnictwie technologia cały czas idzie naprzód. Cały czas zmieniają się nam środki, zmieniają się nam, no nawozy może nie tyle co, ale to też anomalia cenowe skłaniają nas do różnych, różnych zmian. Zobaczcie, no, no to wiadomo, jest mniejsza, no bo to jest jedenastego listopada siane. Ale nieraz siałem właśnie tak późno i wiem, że u mnie to wychodzi. Wiem, że u mnie to wychodzi lepiej niż jakiekolwiek jare. Ta pszenica zawsze troszkę mniej, mniej plonuje niż te siane w optymalnym terminie. Ale podług jarych, no podług jarych nie ma porównania. Jary zawsze szlak trafiała, susza wypalała i temu w ogóle nie ma, nie uprawiam zbóż, zbóż jarych. W ogóle nie ma zbóż jarych. Ale tak jak mówię, to jest kwestia doświadczeń, nauki i obserwacji. I jeszcze raz wam powtórzę. Obserwujcie własne pola, chodźcie po nich, róbcie odkrywki i dopiero wtedy podejmujcie decyzję o zmianach. Obserwujcie, czy dana zmiana przyniosła wam jakąś korzyść. Jeżeli nie przyniosła korzyści, jeżeli plon spadł, no to też wartowałoby wiedzieć, poznać dlaczego. Dlaczego tak się stało, co poszło nie tak. I tak jak mówię, tutaj odkrywki czy takie obserwacje w sumie nic nie kosztują. Doświadczenia, tak jak mam pozakładane tam za tym lasem, na, za laskiem, na pszenicy azot, tam mam do, doświadczenia na kolejnym dwa, trzy pola dalej mam odmianowe doświadczenia. Tu na tym polu mam doświadczenia z mikro pozakładane, że mam jedną ścieżkę tym, dwie kolejne tym i tak. I później jak mam całe pole, jadę kombajnem z końca w koniec. Wiem, ile jest zbiorników, wjeżdżam w kolejną ścieżkę. Jeżeli mam więcej, No to znaczy, że to dana technologia działa, czy dana odmiana lepiej plonuje. Także nawet bez miernika plonu ja jestem w stanie to, to określić, tylko tak jak mówię, no wszystko jest chęć, dużo chęci, dużo chęci, no i dużo pracy też swojej, no bo tak jak mówię, można się na kimś wzorować, ale dla mnie to jest raczej taki luźny, luźny ciekawostka, że u kogoś coś się sprawdza, a co się u mnie sprawdza, no to już muszę sam rozgryźć. Dobra, nie będę wam więcej już ględził. Tak jak mówię, ja nie jestem wyrocznią. Ja się uczyłem dużo czasu opanować swoje pola. No i teraz są tego rezultaty, ale tak jak mówię, uczyłem się dużo czasu, dużo doświadczeń, dużo, dużo odkrywek, dużo analiz. Nic nie przychodzi samo. Dobra, dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.